Hej kochani, to znowu ja. Jakbyście chcieli wiedzieć, czy matki czerwią? Tak kochani, czerwią. I to dość intensywnie już zaczęły czerwić. I teraz Wam tu jeszcze raz pokażę filmik. Ramkę trzymam do góry nogami ze względu na to, że część mam później w ulu, ale muszę to robić szybko. Czerw jest piękny, zwarty. Matula sobie chodzi, nawiała z izolatora. I teraz zobaczcie, jak przyjdzie zimno. To, o czym Wam mówię, teraz Wam pokażę w rzeczywistości. Pokarm jest, kochani, na drugiej ramce. Tutaj został pokarm wyjedzony i matka zaczerwiła. Jeżeli się zrobi zimno, a pszczół będzie niewiele, bo to jest nieduża rodzina, potem pokarm nie dojdą. Jeżeli ja, kochani, dzisiaj bym nie zrobiła przeglądu, przyjdą tygodniowe mrozy, kochani, mam po tej rodzinie. Tutaj droga pokarmowa do góry jest wyjedzona. Czerw na moje szczęście jest, kochani, uwiązany u góry. Bo jakby tutaj, patrzcie się, tu jest dolna część ramek. Jakby matka zaczerwiła niżej, bo byłby wianuszek pokarmu i kłąb byłby niewielki, one by też mogły mi umrzeć z głodu. Nic by mi nie dało dołożenie pokarmu na drugą stronę, tutaj u góry na powałkę, ze względu na to, żeby nie dotarły do tego pokarmu. Na moje szczęście czerw jest, w nieszczęściu, kochani, że czerwią, widzicie, wylazła. Czerw jest u góry, kochani, więc ratowanie tej rodziny będzie polegać na tym, że skoryguję gniazdo tak, żeby w obrębie tego była pełna ramka pokarmu i już w tym momencie z pierzgą, żeby to pokolenie miało być wychowane w miarę silne, bo na tym mi zależy. Zaraz będę musiała kończyć, bo się zimno robi. Ale też, kochani, w tym momencie ocieplam już ten ul od góry, po bokach, aby pomóc tym pszczołom w przetrwaniu, ze względu na to, że tak jak mówię, to nie jest bardzo silna rodzina, to jest rodzina po córce dobrej, one nie robią dużych kłębów, ale jak widzicie, szaleją z czerwieniem. Mamy, kochani, koniec stycznia. Miłego!